Siemaneczko, mam dla Was już skompletowane niektóre filmy, o których mówiłem, między innymi podejścia Tomka Czapiewskiego. Pierwsze jego podejście to było 180 kg RAW, żeby cokolwiek zaliczyć, bo zresztą Tomek zawsze tak robił, zawsze sobie zaliczał te pierwsze RAW, bo koszula, jak wiecie, to jest taka trochę loteria, nie? A to jest wielki chłop, ponad 60 w łapie i prawdopodobnym, a wręcz no, scenariuszem takim prawie pewnym było to, że będzie miał mega problem, żeby to opuścić. Tu nawet nie chodzi o to, żeby nie miał siły wycisnąć, bo Tomek też tam powyżej 200 spokojnie kręci, a i więcej. No ale jeżeli chciał coś opuścić w potrójnej koszuli, to musiał zaatakować wyżej, dlatego też zaatakował 380 na pierwsze, czego nie opuścił, próbował ruszyć, wycisnąć, ale nie wycisnął, gdzieś coś nie zgrało, więc zaryzykował na 405, które podczas opuszczania gdzieś coś zmieniło ruch i sztanga spadła. Także koszula, no to jest taka loteria i jest to niebezpieczne. Ale jak siądzie, to naprawdę idzie się cieszyć tym bardzo długo. Tak, ja się cieszę moim 365. No to pierwszy film przed Wami. Następne filmiki mam od Mateusza. Tylko szczerze nie wiem, jak to tam wyjdzie, bo jeden się zacina, drugi się zacina, trzeci jest nagrany tak z boku, że nic nie widać. W każdym razie Mateusz zaliczył w Monsterze 310, w potrójnym Monsterze, w kategorii do 110 kg, czym wygrał całe Open. Między innymi z Arkiem Herodowiczem, z Marcinem Karkulą, więc no, dał radę. Chociaż Marcin no chyba nic nie zaliczył, coś go tam ten dzień chyba <laughs> wydupał. Zresztą dużo osób nie będzie dobrze wspominać tych zawodów, bo widziałem parę kontuzji tam było.
Mam też teraz przygotowane, bo były spekulacje na temat tego, że nie, że asekuracja niczemu nie jest winna. Oczywiście, że ja nie zrzucam całkowicie winy na asekurację, ale musicie wiedzieć, ile dałoby się uniknąć, gdyby asekuracja złapała sztangę i była na miejscu. Zobaczycie, gdzie stała asekuracja nie tylko przy moich przysiadach, ale na przykład przy przysiadzie Konrada Blewąski, czy na przykład jak mu sztanga zaczęła spadać, co oni zrobili, przecież oni się odsunęli od niej. Kurde, zobaczycie to. Także teraz sobie zobaczcie jeszcze filmik Mateusza, potem zobaczę, co tam jeszcze mam i będziemy analizować właśnie asekurację. Potem myślę, że jakieś nowinki jeszcze. No, także dosyć ładnie. 310 również zaliczył Krzysiek Wzorek, Bożyczko. Kolega mój, który jeszcze do jakiegoś czasu w weteranach startował w IPF-ie, też ważył, on był 100, do 125 kg, chyba 115 kg. No ale to jest weteran, więc 310 też jak najbardziej bardzo dobry i wyśrubowany wynik. No i co? Teraz sobie zobaczymy, jak reagowała, jak pracowała reakcja, powiedzmy, na dwóch, trzech krótkich filmach. Reakcja, asekuracja, sorry.
Mocno w dół!
Także sami widzieliście, no, <laughs> ile się dało uniknąć. No ale powiedzcie nam, Konrad miał 340 kg, 350 kg, jak asekuracja może stać metr od sztangi, nie? Czy nie być blisko talerzy, czy stać sobie w taki sposób, że tak tylko sobie ją Kurde, no trzymają te ręce, no. No jest to dla mnie niewyobrażalne, no oczywiście, kurde. Ech, jesteśmy tylko ludźmi, czas na reakcję jest krótki, ale jeżeli jesteśmy wyznaczeni do tego, mamy prawdopodobnie za to zapłacone, to bierzemy odpowiedzialność za to, co mamy zrobić, tak? Więc jesteśmy blisko sztangi i maksymalnie jesteśmy na tym skupieni, a nie robimy czegoś na odpierdol, bo może się to skończyć tragicznie, tak jak u mnie, może się skończyć na przykład, nieraz się kończyły śmiercią takie rzeczy, kurde, czy wyrwaniem nóg, z czwórek wyrwaniem z kolan, nie? Ile razy ktoś zginął pod sztangą, bo asekuracja za późno zareagowała, nie? Tak to bywa, więc na szczęście tam orientowałem się, już gadałem z organizatorem, że i tutaj ukłony w jego stronę, bo faktycznie zwrócił mi tam ten koszt SOR-u, bo polisa coś tam jakoś się nie chciała przyjąć, nie wiem, o co chodziło. Czy na przykład zwrócił mi wpisowe za koszulę, w której nie wystartowałem. Więc no, Franek Szabluk, prezydent GPC WAP Polska jest naprawdę, to jest gość, z którym się zawsze idzie dogadać i myślę, że i teraz mi pomoże, bo jako zawodnik byłem ubezpieczony tam, jestem ubezpieczony też w Aviwie, ale nie wiem, jak to obejmie wypadek na zawodach. No ale miałem polisę jako zawodnik startujący tam na zawodach, więc z tego, co się orientowałem, z czego mówił agent ubezpieczeniowy i jeszcze tam adwokata jednego mam do tego, że przysługuje mi odszkodowanie. Odszkodowanie, ponieważ jest to potwierdzony papierem stały uszczerbek na zdrowiu, który będę miał do końca życia, bo mówiliście, że ktoś tam zerwał biceps, zerwał triceps i tam przyszyli, ale to nie jest zerwanie samego mięśnia. Gdyby to był mięsień ciachnięty, to to zszyje i nie ma problemu, ale ten mięsień został wyrwany z kości, jego się tam już nie da przytwierdzić, inaczej jak kotwami, a kotwy <laughs> nie będę mógł na tym wyciskać, nie? Więc trzeba go będzie jakoś z innymi mięśniami połączyć, nie? Tak to wygląda, dlatego no, będziemy walczyć o to odszkodowanie. A nuż coś wpadnie, no kurde, jakakolwiek rekompensata i potem, żeby pokryć tą operację ewentualną czy coś i proszę was, nie piszcie mi o żadnych zrzutkach, zbiórkach, patronite'ach, nie? Jeżeli będę w sytuacji kryzysowej, że faktycznie sobie nie będę radził, to możliwe, że się jakoś przegryzę z tą dumą i się zwrócę do ludzi, ale naprawdę, ja mam jeszcze, teraz też sobie już to policzyłem, co będę musiał zrobić, mam jeszcze dwa komplety felek 20 do sprzedania, mam dużo, dużo gratów z samochodów, zaraz sobie je powystawiam i zobaczymy, ile się tego nazbiera tak naprawdę. Więc proszę was, poradzę sobie, przynajmniej będę się starał, a jak sobie nie dam rady, to wtedy się do was zwrócę. No, o, zaś mi się ciepło robi. Mam od paru dni gorączkę. Mało jem i non stop mam gorączkę, kurde, i to pewnie z tej ręki jest, nie? Po co się w nocy w ogóle dramat. Oczywiście wchodzę na mostek, że no po co, bo teraz będę na bombie, ale wchodzę na mostek, bo nie zamierzam przestać trenować. Już dzisiaj sobie będę układał plan taki pod siebie.
Czyli typowo ćwiczenia izometryczne gdzieś w okolice tego. Oczywiście nie mogę jeszcze ruszać tej ręki, więc zajmę się łydkami, prawą, lewą ręką, może jakieś siady na maszynie. W końcu się te maszyny przydadzą, wyprosty i takie rzeczy, po prostu żeby się ruszać, żeby nie zwariować. Zaraz jeszcze Oliwka przyjdzie, to pokażę jej rękę i zobaczymy, co tam wymyśli pani doktor. <laughs> Jestem ciekaw, jak zareaguje. Ogólnie dzisiaj już lepiej zginam tą rękę. Nie ma dramatu. Spróbuję wam to jakoś... O, czekajcie. Nie wiem, czy to zobaczycie. Jest takie, kurde. Czernieje to dopiero, no. Będzie bardzo duży wylew, już to heparyną smaruję. Ale jakoś myślę, z tego wyjdziemy. No. Dużo, dużo ciepłych słów. Dziękuję bardzo. Nawet coś tam w Polsacie było, ale to nie było o mnie, tylko oczywiście jakieś akta i tak dalej. Ale można było <laughs> podkręcić troszeczkę atmosferę. Oczywiście dalej czekam na angaż Uwegi, prawda? Bo wiecie, ja potencjał aktorski mam i mogę tam zagrać, bylebym nie grał osoby homoseksualnej, bo tego nie zagram za żadne pieniądze, nie? No, dobrze. Muszę się umówić z chłopakami z Dart Studio, żeby może na przyszły tydzień, jak wrócę już z Poznania, wrócimy. A, bo Strzelce potwierdziły termin. W niedzielę jesteśmy w zakładzie karnym na tych zawodach. Także będzie dobrze. Wrócę z Poznania, wrócę ze Strzelc i zawieźć im auto, żeby już to robić do końca. Może wyciągnę sobie podsufitkę, bo dzisiaj byłem odebrać ten garaż, o którym mówiłem z tą działką. Pożyczyłem to, powiedzmy, od znajomego na razie, bo sytuacja jest taka, a nie inna. No i będę sobie tam robił wszystkie jakieś naprawy czy pierdoły, wyciągnę tą podsufitkę. Mam fajny preparat do farbowania podsufitek. To jest typowo do farbowania podsufitek. Gdzieś go będę miał, to Wam nagrał. Widziałem efekty i jest naprawdę mega. Poprawię to całe, tylko trzeba wyciągnąć szczotką ryżową, to przejechać i w tym czasie też wyciągnę plastiki i zajmę się tymi plastikami wszystkimi w samochodzie. Od tego mam ten garaż, żeby się właśnie z tym pobawić. No. No dobrze. No to tyle. Następne odcinki to już polecimy chyba z jakimś Q&A, więc możecie zostawiać pytania już tutaj. Narka.